Jak to się nie da? Jak się nie da, to weź większy młotek. Nie da to się hełmu na drugą stronę obrócić. Witajcie kochani, tu Ania Osipiuk i trening mówienia po niemiecku i dziś będziemy mówić o tym, że coś się da lub nie da, wykorzystując jedno ze znaczeń czasownika lassen w zwrocie lässt sich, czyli da się, lub lässt sich nicht, czyli nie da się. My Polacy zawsze potrafimy wyjść z każdej sytuacji. Nauczeni jesteśmy kombinować i dla nas nie ma, że się nie da. Zobaczcie, że zauważył to również Steffen Müller, jeden z najpopularniejszych Niemców w Polsce. Posłuchajcie.
Also einen Unterschied, den ich ganz extrem finde, ist der deutsche Satz, das geht jetzt nicht, da kann man nichts machen. Diesen Satz kann man gar nicht übersetzen auf Polnisch. Es geht immer irgendwie, man kann immer irgendwas machen. Da wird irgendwie improvisiert, da wird, was weiß ich, irgendwas zusammengeklebt.
A wy jakie macie doświadczenia? Da się najczęściej coś naprawić, czy się nie da? Napiszcie w komentarzu. Dziś potrenujemy zwrot lässt sich w różnych konstrukcjach na pięciu poziomach treningu. Na poziomie survival zaczniemy od tego, że nauczymy się pocieszać przyjaciela. Nie martw się, to da się zrobić, to da się naprawić. To da się, to das lässt sich. Lässt sich bierzemy z odmiany czasownika lassen. To, czyli trzecia osoba, das lässt sich. I słówko to możemy zastąpić czymkolwiek. Na przykład ubolewam. Mein Fahrrad ist kaputt. Mój rower jest zepsuty. Nauczmy się zwrotu keine Sorge. Nie martw się. Powtórz, gdy usłyszysz sygnał dźwiękowy. Keine Sorge. Nie martw się. I teraz powiedzmy rower da się i dodajmy zreperować. Reparieren. Keine Sorge, das Fahrrad lässt sich reparieren. Możemy dodać noch reparieren, czyli jeszcze zreperować. Spróbujmy dłuższe zdanie.
Das Fahrrad lässt sich noch reparieren. Możemy zamiast noch powiedzieć też doch. Doch, czyli przecież. Czyli nie martw się, rower da się przecież naprawić. Powiedz: Keine Sorge, das Fahrrad lässt sich doch reparieren. W podobny sposób pociesz mnie, gdy zmartwię się zepsutym autem. Mein Auto ist kaputt. Keine Sorge, Anja, das Auto lässt sich doch reparieren. Meine Uhr ist kaputt. Keine Sorge, die Uhr lässt sich doch reparieren. Mein Handy ist kaputt. Keine Sorge, das Handy lässt sich doch reparieren. Zamiast keine Sorge możemy też powiedzieć to nie problem. Dosłownie żaden problem. Kein Problem. Powtórzmy. Super. Mein Computer ist kaputt. Powiedzcie, to nie problem. Komputer da się przecież zreperować. Kein Problem. Der Computer lässt sich doch reparieren. Meine Brille ist kaputt. Kein Problem. Die Brille lässt sich doch reparieren. Czasami może nam się coś zepsuć w liczbie mnogiej. I wówczas zamiast lässt sich powiemy lassen sich. Zum Beispiel meine Schuhe sind kaputt. Kein Problem, die Schuhe lassen sich noch reparieren. A gdybyśmy jednak trafili na Niemca i nie dałoby się tego zrobić, to może powiedzieć tego nie da się zrobić, czyli po prostu z czasownikiem robić na końcu. Das lässt sich nicht machen. Tego nie da się zrobić.
Ale o tym porozmawiamy na poziomie praktykant, ponieważ tu umiemy już zadawać pytania z czasownikiem modalnym. Zapytaj więc mnie, czy może pani umie, potrafi, a więc czasownik können, zreperować mój zegarek. Super. Können Sie meine Uhr reparieren? Na co ja odpowiem z czasownikiem lassen? Natürlich. Die Uhr lässt sich einfach reparieren. Czyli ten zegarek da się łatwo naprawić. Super. Okej, to teraz ja Ciebie zapytam, czy może pani naprawić lub pan coś, a Ty odpowiedz, że tak, lekko, leicht oder einfach, łatwo, albo że się nie da, czyli lässt sich nicht. Entschuldigung, können Sie mein Fahrrad reparieren? Bitte? Ja, natürlich. Das Fahrrad lässt sich leicht reparieren. Lub przecząco, wtedy dodamy przykro mi, tut mir leid. Powtórzmy wszyscy. Tut mir leid. Das Fahrrad lässt sich nicht mehr reparieren. Nicht mehr, już nie. Tut mir leid, das Fahrrad lässt sich nicht mehr reparieren. Oczywiście nie musimy koniecznie naprawiać. Możemy chcieć coś na przykład wyczyścić, czyli reinigen. Können Sie meinen Mantel reinigen? Meinen Mantel, czyli mój płaszcz. Czy może pan wyczyścić mój płaszcz? Ja, natürlich. Der Mantel lässt sich leicht reinigen. Oder przecząco. Tut mir leid, der Mantel lässt sich nicht mehr reinigen. Können Sie meine Brille reparieren?
Ja, natürlich. Die Brille lässt sich leicht reparieren. Lub przecząco, tut mir leid, die Brille lässt sich nicht mehr reparieren. Uwaga na rzeczownik okulary. Po niemiecku jest to rzeczownik w liczbie pojedynczej, a więc użyjemy lässt sich. Natomiast o butach powiemy w liczbie mnogiej. Können Sie meine Schuhe reparieren? Ja, natürlich. Die Schuhe lassen sich leicht reparieren. Lub tut mir leid, die Schuhe lassen sich nicht mehr reparieren. A teraz przejdziemy do poziomu student. Na poziomie student zabieramy czasownik i zwrot lässt sich do przeszłości, do czasu perfekt. I tu, kochani, niespodzianka. Przypomnijmy, jak w czasie przeszłym mówiliśmy na przykład zostawiłam parasolkę w domu. Używaliśmy wówczas formy partycyp zwei gelassen. Jednak tej formy użyjemy wówczas, gdy mamy jeden czasownik w zdaniu, czyli lassen. Natomiast w naszym zdaniu pojawiają się dwa czasowniki. Etwas lässt sich machen, coś daje się zrobić. I wówczas w czasie przeszłym perfekt na końcu zdania stoi nie forma gelassen, ale forma lassen. A więc jeszcze raz na przykładzie z machen. Das lässt sich machen. Das hat sich machen lassen. I zamiast machen wstawiamy nasz czasownik. Ok. A więc na pytanie, czy zreperował pan już moje auto? Haben Sie schon mein Auto repariert? Ktoś może odpowiedzieć, przykro mi, pańskiego auta, pani auta nie dało się już zreperować. Czyli das Auto hat sich nicht mehr reparieren lassen. Poćwiczmy tę konstrukcję na innych przykładach i odpowiedz na moje pytanie. Haben Sie schon meine Brille repariert?
Tut mir leid, die Brille hat sich nicht mehr reparieren lassen. Oczywiście odpowiedź nie musi być przecząca i możemy powiedzieć, oczywiście zreperowałem już pani okulary. Ja, natürlich, ich habe schon Ihre Brille repariert. I dodajmy, te okulary dało się z łatwością naprawić. Die Brille hat sich leicht reparieren lassen. Super. Entschuldigung, haben Sie schon meinen Mantel gereinigt? Odpowiedzmy twierdząco. Ja, der Mantel hat sich leicht reinigen lassen. Lub przecząco. Tut mir leid, der Mantel hat sich nicht mehr reinigen lassen. Oder die Flecken. To zróbmy w liczbie, w liczbie mnogiej i powiedzmy, te, tych plam nie dało się wyczyścić. Die Flecken haben sich nicht reinigen lassen. Reinigen oder entfernen, czyli usunąć. Powiedzmy to samo ze słówkiem usunąć, entfernen. Haben Sie diese Flecken schon entfernt? Ja, die Flecken haben sich leicht entfernen lassen. Oder tut mir leid, die Flecken haben sich nicht mehr entfernen lassen. Super. Przejdźmy do poziomu ekspert. I na poziomie ekspert trenujemy tryb przypuszczający, czyli naszą konstrukcję z würde albo z könnte.
I teraz ja zapytam, zamiast czy może pan, czy, czy naprawi pan, zapytam, czy mógłby pan. Könnten Sie mein Auto reparieren? I odpowiedzmy, chętnie naprawiłbym pani auto, czyli ich würde Ihr Auto gern reparieren. Aber, ale i tu powiedzmy, to auto nie da się już naprawić. Aber das Auto lässt sich nicht mehr reparieren. Jetzt du. Könnten Sie meine Uhr reparieren? Chętnie naprawiłbym pani zegarek, ale on, po niemiecku ona, nie da się już naprawić. Ich würde Ihre Uhr gerne reparieren, aber sie lässt sich nicht mehr reparieren. Könnten Sie mein Fahrrad reparieren? Ich würde Ihr Fahrrad gern reparieren, aber das Fahrrad lässt sich nicht mehr reparieren. To samo możemy powiedzieć w czasie przeszłym i zapytam, haben Sie schon mein Auto repariert? I teraz zreperowałbym w przeszłości, wcześniej zreperowałbym pani auto, czyli nie ich würde, a ich hätte repariert. Ich hätte Ihr Auto repariert, aber das hat sich nicht mehr reparieren lassen. Czyli chętnie bym zreperował pani auto, ale ono nie dało się już naprawić. Ich hätte das Auto repariert, aber das Auto hat sich nicht mehr reparieren lassen. Haben Sie schon meinen Mantel gereinigt? Ich hätte Ihren Mantel gereinigt, aber er hat sich nicht mehr reinigen lassen. Haben Sie schon meine Brille repariert?
Ich hätte Ihre Brille repariert, aber die Brille hat sich nicht mehr reparieren lassen. Haben Sie schon diese Flecken entfernt? Ich hätte die Flecken entfernt, aber sie haben sich nicht entfernen lassen. Super. Przechodzimy do poziomu mistrz. I na poziomie mistrz ćwiczyliśmy konstrukcję ze stroną bierną. Strona bierna oznacza, że coś jest robione, czyli wird gemacht. I formuła lässt sich tak naprawdę zastępuje nam stronę bierną. Zegarek daje się zreperować, to znaczy on może zostać zreperowany, czyli die Uhr kann repariert werden. Die Uhr kann repariert werden. Może zostać zreperowany. Lub w liczbie mnogiej zamiast kann powiedzielibyśmy können repariert werden. I teraz ja zadam Ci pytanie z czasownikiem lassen. Na przykład lässt sich das Problem leicht lösen? Czy ten problem da się łatwo rozwiązać? A Ty odpowiedz stosując stronę bierną, czyli powiedz tak, ten problem może być z łatwością rozwiązany. Ja, das Problem kann leicht gelöst werden. A więc mamy kann, partycyp zwei od lösen, gelöst i na końcu po czasowniku modalnym drugi czasownik w formie bezokolicznika, czyli w naszym przypadku werden, czasownik, który zawsze jest w stronie biernej. Lässt sich die Aufgabe leicht erklären? Czy to zadanie da się łatwo wyjaśnić? Bitte antworte.
Ja, die Aufgabe kann leicht erklärt werden. To teraz nieco przewrotnie. Lässt sich das Wetter ändern? Czy można zmienić pogodę? Czy da się zmienić pogodę? Odpowiedzmy przecząco. Nein, das Wetter kann nicht geändert werden. Potrenujmy jeszcze na koniec lassen w formie imperfekt, czyli ließ. Jak można powiedzieć inaczej? Ich konnte die Tür nicht öffnen. Czyli nie mogłam otworzyć drzwi. Powiedzmy to z lassen, czyli teraz będzie ließ sich. Die Tür ließ sich nicht öffnen. Konnten Sie die Tür leicht verschließen? Czy łatwo mogła Pani zamknąć drzwi? Odpowiedz: nie, nie dały się zamknąć. Nein, die Tür ließ sich nicht verschließen. I die Tür, podobnie jak die Brille, jest w liczbie pojedynczej w języku niemieckim, a w języku polskim to pluralizm, czyli mówimy drzwi są. Ok. Konnten Sie die Frage nicht vermeiden? Czy nie mogła Pani uniknąć tego pytania? Tego pytania nie dało się uniknąć. Nein, die Frage ließ sich nicht vermeiden. Konnten Sie das nicht beweisen? Czy nie mogła Pani tego udowodnić? Nein, das ließ sich nicht beweisen. Konnten Sie das Ziel nicht erreichen? Czy nie mogła Pani osiągnąć tego celu? Nein, das Ziel ließ sich nicht erreichen. A co jeśli te zdania zechcemy zrobić twierdząco? Wówczas na początku każdego z nich damy nasze cudowne doch. A więc konnten Sie das Ziel nicht erreichen?
Doch das Ziel ließ sich leicht erreichen. Konnten Sie das Problem lösen? Jeszcze raz. Konnten Sie das Problem nicht lösen? Doch das Problem ließ sich leicht lösen. Czasami zwrotu lässt sich stosujemy nie zamiast czasownika können, a zamiast czasownika wollen. Na przykład nie chcę słuchać tej muzyki, powiem, tej muzyki nie da się słuchać, czyli Die Musik lässt sich nicht hören. Albo po prostu tego nie da się słuchać, czyli Das lässt sich nicht hören. Podobnie o jedzeniu. Jeśli coś nam bardzo nie smakuje, powiemy Das lässt sich nicht essen. Z kolei gdy powiemy das lässt sich essen, to znaczy tyle samo, co po polsku da się zjeść, a więc też nie, że smakuje nam dobrze. Okej, mam nadzieję, że pomogłam i da się. Das lässt sich machen wejdzie do waszego niemieckiego języka. Vielen Dank für heute und bis bald. Tschüss!